Yy, tak, wiatr jest dla mnie w ogóle sprzymierzeńcem totalnym. I ziemia, i woda. Yy, po prostu tak na takim poziomie kinestetycznym staram się z tym wszystkim kontaktować. I jak najwięcej przebywać jakby na dworze, w przyrodzie. Zbudowaliśmy saunę w ogródku i to jest świetne. Dlatego, że po prostu bez względu na porę roku jednak bosa stopa idzie. Idzie po trawie i albo się paruje i nawet chociaż powietrze tutaj, gdzie mieszkam, jest bardzo niedobre, to ja i tak gdzieś po prostu za przykładem drzew, które jakoś dają radę, wciągam to. <laughs> Mam też filtr w sypialni, ale, ale staram się jakoś właśnie tak wchodzić w to, co jest. Doceniać każdy skrawek trawnika, który jeszcze istnieje, czy łąki, czy mchu, czy lasu. I też moje psy dużo mi pomagają, bo są duże i potrzebują dużo biegania, dużo lasu i to jest na pewno kontakt z dziczyzną na co dzień jest świetna, świetny. <laughs> One są naprawdę od wilków i to widać w ich różnych zachowaniach. Zwłaszcza Zuza, która jest nowa, wielka i czarna. Jakbym mogła, to bym ją nazwała czarna furia. Albo lśniąca łuska, albo ryba, ale nie, już ma imię i w ogóle nie możemy jej zmieniać, więc przepraszam wszystkie Zuzanny, które czasami obok niej stoją i się mylą, ale, <laughs> ale ona ma taką energię w ogóle wilka, jeszcze mocniejszą chyba niż Bobo. Bobo już się, Bobo już się totalnie jakoś zmiśkował, no ale przy niej jeszcze się reaktywuje jakaś dzicz w nim. No nie wiem. Staram się w naszej szerokości geograficznej po prostu kontaktować i łączyć. Teraz siedzę i patrzę na moją brzozę, której jednak nie ścięłam. To jest czuły punkt. <laughs> Drzewo.
Oddychamy, wydaje mi się, tym samym powietrzem, w sensie warszawskim.
Mhm.
Myślę sobie, że to miasto, infrastruktura tego miasta jakoś nie sprzyja temu połączeniu z naturą.
Tak, aczkolwiek stosunkowo w porównaniu do innych metropolii y, mamy dostęp do nieba. Jakby, nie wiem, jakby nie budowali tych nowych rzeczy, to po prostu cały czas jest niebo. W przeciwieństwie do, nie wiem, momentami Londynu czy Nowego Jorku, że jakby, czy takich dużych miast, że jakby tych, które też nie zostały zburzone, że u nas jest po prostu jednak ciężko wyjść z tej pustyni powojennej.
Mhm.
Oczywiście jakby ważne jest dla mnie to, że jakby, żeby powiedzieć, chyba zawsze chcę to powiedzieć, że nas, ludzi na planecie Ziemia, nie stać już na mięso kompletnie i należy z tym skończyć. No, to jest ważne. Że kolejne pandemie będą tylko dlatego, że po prostu zwierzęta hodowlane są za blisko dzikich zwierząt i przenoszą się różne bakterie i choroby przez to. Trochę jak wprowadź swój pług przez kości umarłych, że jakby to jest karma, która wraca do nas za to, jak traktujemy ziemię, jak traktowaliśmy zwierzęta. To wszystko do nas wraca w postaci chorób teraz.
Tak, natura jest silna i...
Poradzi sobie bez nas.
A powiedz, kiedy cieszysz się, że jesteś kobietą?
No jak jestem goła oczywiście.
<laughs>
Jak jestem goła w płetwach i w jeziorze, to już w ogóle jest najlepiej. Jak tańczę, jak się kocham, jak śpiewam. To są takie momenty najważniejsze chyba.
Cudowne. Tańczysz. Jak tańczysz? Gdzie tańczysz?
Tańczę na scenie najbardziej, ale też już, już jest, kurczę, nawet nie wiem ile lat pracuję z Izą Szostak, tancerką, choreografką. Poznałyśmy się na planie teledysku Nazywam się Niebo i Miód. Jechałyśmy razem z Anią Bajorek, reżyserką, do Szwecji kręcić te dwa klipy. I, i ona wtedy powiedziała, że no wiesz, jakbyś chciała kiedyś coś potańczyć, to oczywiście możemy to zrobić. Oczywiście ja zbierałam się z tą decyzją i jakby szukałam sobie odwagi, żeby w ogóle się z nią umówić jakieś też chyba z dwa lata albo rok co najmniej. Już nie pamiętam. Jestem słaba w datach i tym, jak życie płynie, to ja nie ogarniam, kiedy co było. Ale jak przyszłam na pierwsze zajęcia... A wiem, przyszłam na pierwsze zajęcia dosyć krótko po wywiadzie do Wysokich Obcasów, czyli w mocnym, dużym takim napięciu i stresie było moje ciało i pamiętam, że przyszłam na pierwsze zajęcia do Izy i, i od tamtej pory w zasadzie się widzimy jakoś tam regularnie i pracujemy. Głównie improwizacja.
Powiedz mi na koniec, też w ramach tradycji kobiecankowej, za co jesteś wdzięczna dziś?
Jestem wdzięczna za wszystko to, co mnie otacza i za wszystko to, co mam w sobie, w środku. Jestem wdzięczna każdej aktywistce i aktywiście, który walczy o naszą planetę i o prawa kobiet, o równość, tolerancję. Jestem wdzięczna wszystkim, którym się chce reagować, nie śmiać się z żartów, które ranią kogokolwiek, jakby mieć tą świadomość siebie i swoich wartości. Jestem oczywiście, tak jak wcześniej mówiłam, no, wdzięczna za moją rodzinę, za moje psy, dom, możliwość pracy z cudownymi muzykami, wsparcie przodków <laughs> odczuwalne i, i też wsparcie, które ja czuję. Naprawdę to może się wydawać na przykład troszeczkę odjechane, ale ja naprawdę czuję energię różnych e, mocnych mm, piosenkarek z przeszłości. Ja mam tak, że ja to czuję i to mi naprawdę dużo daje też siły, różne postaci. Za przyjaciół jestem wdzięczna, za ciało, które mam. Tak, no dużo tego jest. Po prostu cieszę się. Mam nadzieję, że mm, mam nadzieję, że, że ta, si- ta siła, którą ja mam, którą mają kobiety też w Polsce, które też widzą siebie nawzajem na tych spacerach, że to nam naprawdę wystarczy.
Tak, no. Pytanie, czy siła jest taką jakością, która, wiesz, jakoś tam zanika, nie? Mi się wydaje, że to jest tak, że siła jest, tylko musi być jakiś taki zapalnik, ogieniek, iskierka, które, które to podpalą, więc
Tego nie brakuje. <laughs>
tego nie brakuje. Tego nie brakuje. I jak to się pięknie mówi, Jak zniknie ktoś, kto tą rolę iskierki, zapalnika ma, to się zaraz pojawi, wiesz, może ktoś inny.
Mhm.
Tak w to wierzę. A w ogóle sama mam w sobie tyle jakiegoś buntu i rewolucji, że sama stanę się tą iskierką.
Nigdy nie wiadomo, komu coś eksploduje po prostu. Posta- po, po, postanowi mówić prawdę i, i, i nie będzie to tylko bunt, ale też właśnie rewolucja.
Mm, tak. Tak, tak, tak. Tak, bo to nie musi być jasne, to nie musi być zawsze bunt, to może być mówienie miejsca mocy, nie? To może być miłość, to może być cisza, to może być pustka, to może być wszystko. Nie? Dziękuję Ci bardzo, że byłaś moją gościową w Kobiecankach.
Dziękuję za zaproszenie i bardzo było mi fajnie.
I moją gościową dzisiaj była Natalia Przybysz, wokalistka i autorka tekstów. Dzięki.
Dziękuję Ci bardzo.